Cześć, chodzę na beat i cię tutaj dziś rozwalam. Twoja noga dziś odpadła, jaka szkoda, dziś umarłeś. Hej, moje życie też umiera, szkoda, szkoda, ej. Ja tutaj dziś do klubu, laski tańczą, nara.
Siemano maneczko, wszystkim, ja jestem Miłosz, kanał ATM FIFA. Witam w kolejnym odcinku naszej wakacyjnej vlogowej serii. Dzisiaj, tak jak zapowiadałem ostatnio, mieliśmy uderzać dalej na zachód. Jednak przez drobny wypadek, przypadek, pojechaliśmy trochę inaczej. I wyszło tak, że jesteśmy w Luksemburgu, tylko że wiecie co, mieliśmy przejeżdżać przez Luksemburg tak po prostu, co nie wiecie, po prostu przejeżdżać, przejazdem być. A wyszło na to, że jesteśmy w centrum Luksemburga, w stolicy Luksemburga, czyli w Luksemburgu. Więc serdecznie pozdrawiam, zapraszam do oglądania. Tak jak już mówiłem ostatnio, najgorsze co tylko może być, to jest wchodzenie pod górkę. Generalnie z takich ciekawostek to powiem wam, że myślałem, że w Luksemburgu mówi się, nie wiem, po niemiecku, po francusku, a czytaliśmy, że w Luksemburgu jest coś takiego jak język luksemburski, więc fajna ciekawostka, taka wiecie, nie fifowa. Ale wracając już do piłki, no to oczywiście z tego co wiem, nie ma ligi luksemburskiej.
Psych!
Chociaż mogę być w błędzie, jak coś tam nie poprawcie. Ale nie zmienia to faktu, że możemy otworzyć oczywiście, żeby było jakiekolwiek powiązanie z Fifą i jakikolwiek content. Mamy na dzisiaj pika 86+, tak więc lecimy z tym pikiem. I co? Mamy tu do wyboru jedną z czterech kart 86+. I proszę bardzo, Busquetsa nie bierzemy. O, dobra, wiecie co? Nawet git. Nie wiem, ile kosztuje ten Tchouameni, czy jakoś tak. Mado, ty weź tutaj tą nazwę walnij, bo ja nie wiem, jak to się literuje.
Tchouameni.
Ale wiecie co? Mi się wydaje, że Tchouameniego weźmiemy, bo kiedyś to była nawet droga karta, więc jak dla mnie git.
Bądźmy szczerzy, nie mnie się tu spodziewaliście w tym momencie, ale ja tylko chcę wam powiedzieć, że bardzo wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka. Miłosz śmiga dalej w stronę zachodniej Europy, a ja przyszedłem się z wami <laughs> pożegnać, także moi drodzy, zostawcie oczywiście łapkę w górę, dajcie suba, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście, dajcie nam się rozwijać, dajcie nam pchać ATM FIFA dalej. I co, moi drodzy, ten odcinek może i był króciutki, ale tak samo króciutki jest Luksemburg, także tutaj tak adekwatnie, nie? Także moi drodzy, w następnym vlogu widzimy się dalej gdzieś w zachodniej Europie, a w następnych odcinkach widzimy się gdzieś z Ultimate Teamu. Także tyle z mojej strony, trzymajcie się, do usłyszenia, no i cześć!